Uruchomiliśmy już bardzo duży wakacyjny projekt pod jednym zbiorczym hasłem Na wypasie.
Piotr Harasim, witam w Barwach Warmii Mazur, programie obecnym w kilku regionalnych stacjach radiowych i w telewizji Kopernik. W naszym studiu Mariusz Sieniewicz, dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury w Olsztynie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie dyrektorze, cofnijmy się na chwilę do 2020 roku. Jak zareagowaliście na wieść, że Miejski Ośrodek Kultury będzie musiał zamknąć się na taki bliżej nieokreślony czas?
No to jest właśnie ostatnia rzecz, którą chciałbym robić, cofać się. <laughs> To jest ten jedyny moment. Nie no, zareagowaliśmy dużym poczuciem zagubienia, dużym poczuciem pewnej dezorientacji, prawda, jak się w tym świecie umieścić, w jakim kierunku idziemy i tak dalej, i tak dalej, czyli było bardzo dużo znaków zapytania, ale na szczęście dość sprawnie, że tak powiem, zwinęliśmy te analogowe żagle i przenieśliśmy się do tego wirtualnego świata. Zresztą te przeprowadzki wtedy towarzyszyły większości instytucjom, ale jak mówię, to było obciążone dużym, dużym takim niedopowiedzeniem, dużą niejasnością.
A z jakich planów trzeba było całkowicie zrezygnować?
Praktycznie trzeba było zrezygnować ze wszystkiego tego, co jest istotą naszej pracy, <laughs> czyli z kontaktu z drugim człowiekiem. Czyli odwołaliśmy wszystkie spotkania warsztatowe, spotkania z twórcami, całą naszą działalność koncertową, no wszystko praktycznie wyzerowaliśmy, schodząc do online'u, no i budując jakby na nowo i relacje z naszymi odbiorcami.
To wróćmy do roku 2021. Dochodzą optymistyczne wieści, że ta kultura może znów się otwierać na ten rzeczywisty kontakt z widzem i odbiorcą. Jakie plany ma Miejski Ośrodek Kultury na te letnie miesiące w Olsztynie?
No mogę powiedzieć krótko, wypasione. <laughs> Nie no, uruchomiliśmy już bardzo duży wakacyjny projekt pod jednym zbiorczym hasłem Na wypasie.
Lato na wypasie.
Lato na wypasie. Naszym logo jest są nasze cudowne krowy, których się pojawi więcej. No i ten wypas oczywiście, czy bycie na wypasie traktujemy w dwojaki sposób. No, pierwszy to taki, że wydaje nam się, że ta oferta, którą udało nam się stworzyć, jest rzeczywiście dość różnorodna i bogata przede wszystkim w twórców świetnego, wybitnego formatu. Z drugiej strony na wypasie w tym sensie, że wychodzimy na zewnątrz, wychodzimy w świat, wychodzimy w analog, wychodzimy na świeże powietrze, ponieważ większość naszych wydarzeń będzie się działa W plenerze, prawda, na Starym Mieście, w Śródmieściu, no i przede wszystkim w amfiteatrze, jeśli chodzi o tą wypasioną działalność koncertową.
A kogo zobaczymy, kogo usłyszymy w amfiteatrze?
No to mamy całą plejadę kalendarzowo i chronologicznie, gdybym miał wymieniać, no to 24 czerwca zaczynamy koncertem mistrza Krzysztofa Cugowskiego, to jest jego koncert jubileuszowy. Później mamy Darię Zawiałow, później mamy Wonky One, później mamy Spiętego, później mamy Kult, Wojtka Mazolewskiego, Me and Dead Man, Micromusic w obrębie Fest Muzy, czyli naprawdę będzie w czym wybierać. Marcina Maseckiego z Nokturnami, Chopina również w przestrzeni amfiteatralnej, więc mam nadzieję, że każdy coś dla siebie znajdzie, jak to się okrągło i czasami beznadziejnie mówi. <laughs>
Na scenie staromiejskiej też się zadzieje?
Na scenie staromiejskiej właśnie w tym roku nie było żadnego zgłoszonego projektu w ramach obywatelskiego budżetu, stąd też postanowiliśmy sami zagospodarować tę przestrzeń staromiejską i tutaj Biuro Festiwalowe Miejskiego Ośrodka Kultury rusza z cyklem Młoda Polska.
Co to za pomysł?
W każdą środę prezentowani będą twórcy, którzy już witają się z gąską sławy. Znaczy, że za chwilę o nich usłyszymy i to są te ostatnie chwile, kiedy jeszcze chodzą w togach początkujących twórców debiutujących. To będą środy. Przez lipiec i sierpień.
Panie dyrektorze, jakie inicjatywy z kolei planujecie w innych miejscach? Tutaj mam na myśli takie wydarzenia jak na przykład kina plenerowe, koncerty organowe.
Mhm. Tak, no, kino plenerowe podtrzymujemy. Ono się cieszy dużym zainteresowaniem. Zresztą jest bardzo takim zjawiskowym, urokliwym projektem na Podzamczu, w okolicach Ryby z dzieckiem. Na pewno będą koncerty organowe. Wydaje mi się, że w tej ofercie wakacyjnej musi być trochę przestrzeni na taki metafizyczny oddech, uspokojenie się, wyciszenie, prawda, i wejście w jak gdyby inne rejestry. Kontynuujemy Local Warming, czyli festiwal muzyki elektronicznej, który odbędzie się w przestrzeniach Parku Centralnego, a dokładnie zajezdni i Tartaku. Mamy duży projekt animacyjny Inna Mapa, który będzie funkcjonował na olsztyńskich osiedlach, począwszy od Zatorza, na Dajkach, skończywszy. Także tych projektów jest dużo. Mam nadzieję, że już one w przestrzeni miasta również są widoczne pod postacią naszych wizualizacji.
Panie dyrektorze, tak na koniec chciałbym zapytać, co słychać w Miejskim Ośrodku Kultury. Rzeczywiście już wszystko jest dopięte na ostatni guzik, wszyscy już czekają, niech to się zacznie.
Tak, no wszyscy przebierają w pewnym sensie myślami i nogami, no z tego względu, że no to jest sól ziemi naszej pracy, ten bezpośredni kontakt i czekamy na to odpalenie naszych działań plenerowych, koncertowych. No niby już możemy robić, prawda, w tych dużych reżimach sanitarnych, ale czekamy na jeszcze większą łaskawość i covidową, i ministerialną, żeby tę kulturę jeszcze szerzej, jeszcze mocniej, jeszcze odważniej otwierać.
A gdzie możemy szukać kalendarium i takich aktualnych informacji?
Przede wszystkim na naszych stronach, na naszym profilu społecznościowym, no i w przestrzeni miasta, ale strona to przede wszystkim www.mokolsztyn.pl.
Nasza rozmowa do obejrzenia na portalu www.kopernik.tv. Mariusz Sieniewicz, dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury w Olsztynie, był Państwa i moim gościem. Piotr Harasim, serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.